Zaklęte tunele. Dawno temu, przed wiekami, wielu śmiałków próbowało zdobyć wielki skarb złotej kaczki. Jeden z nich był bardzo chciwy. Poszedł do lochu zamku na Tamce, dostał wór dukatów i wydał je w ciągu jednego dnia tylko na swoje potrzeby. Wielkie bogactwo, które otrzymał, nie wystarczyło mu, więc zabrał złotej kaczce wszystkie jej klejnoty, nawet jej wspaniałą złotą koronę. Okradziona złota kaczka zapłakała się z rozpaczy na śmierć. Dlatego nikt nigdy więcej nie spotkał zaklętej królewny. Śmiałek ten był nie tylko chciwy, ale i skąpy i bał się, żeby nikt nie odebrał mu jego skarbu. Myślał wciąż o tym, gdzie ten skarb ukryć, ale żadna kryjówka, którą wymyślił, nie wydawała mu się dość dobra. Myślał i myślał, zieleniał ze strachu o swoje klejnoty, aż wreszcie zamienił się w ogromnego węża, wielką szmaragdową kobrę. Mógł teraz wpełznąć w najciaśniejsze zakamarki. Zaczął drążyć podziemne tunele i groty, w których ukrywał swój skarb. Musiał ich zbudować bardzo dużo, bo jego bogactwo było ogromne i dlatego podziemne korytarze szmaragdowej kobry biegną pod całą Warszawą, a nawet jeszcze dalej. Teraz, gdy już wszystko ukrył, pełza od skarbca do skarbca i sprawdza, czy mu nic nie zginęło. Jeżeli ktoś za bardzo zbliży się do jego kryjówek, kiedy na przykład buduje dom albo podziemny parking, wąż rzuca na niego przekleństwo i przeszkadza mu w pracy. Pewnie dlatego ludziom tak trudno zbudować warszawskie metro.